Co to znaczy wierzę w Ducha Świętego? To, co mówiliśmy o Chrystusie, to ten, który siebie nazywa Synem Człowieczym i Synem Ojca, ukazuje się światu jako pośrednik pomiędzy ludzkością i Bogiem. Tylko w ten sposób zbawienie jest możliwe. Człowiek może zostać wprowadzony, wywyższony na niebiosa, czyli może być w jedności z Ojcem, całkowitej jedności z Ojcem. Słyszeliśmy z pamiętników księdza kardynała Wyszyńskiego piękne zdanie, że kocha Maryję, ponieważ zrodziła miłość od Ojca. Miłość ojcowską. Chrystus jest więc nazwany miłością wcieloną Ojca. No i to Jego dzieło, to jest to, co realizuje. I nieustannie zapowiada, że przyszedłem, aby was pojednać z Ojcem, przyszedłem, aby przygotować dla was miejsce, przyszedłem po to, abyście byli tam, gdzie ja jestem. Czyli jest tym, który dokonuje dzieła pojednania człowieka z Ojcem. Dopełnia rzeczywiście dzieła stworzenia poprzez to dzieło pojednania. Ale mówi Chrystus też, że pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeśli nie odejdę, Duch Prawdy nie zstąpi na was. To znaczy, że wraz z wniebowstąpieniem Pańskim ten znak obecności Chrystusa znika. Ale to nie znaczy, że zostajemy zdani wyłącznie na wspomnienia. To nie znaczy, że żyjemy wyłącznie przeszłością. Nie. To dzieło, które Chrystus zrealizował, jest nadal obecne dla nas. To znaczy dla ludzi wszystkich epok, nieustannie, w każdym miejscu. Jak sprawić, aby to dzieło historyczne, to dzieło wpisane w historię, w konkretne miejsce, stało się żywe dla każdego z nas? Oto jest dzieło Ducha Świętego. Ciekawe, że w Ewangeliach zawsze, kiedy jest mowa o Duchu Świętym, to jest użyta taka formuła grecka, która właściwie jest aorystem, to znaczy jest poza czasem.
To nie jest forma czasowa, to nie jest przeszły czas, teraźniejszy czy przyszły. To jest tak jakby poza. Zresztą tam nie ma nawet rodzajnika. To znaczy Duch Święty nie jest konkretnie tym oto, tylko jest tak jakby to było nieokreślone, coś nieokreślonego. Jest zawsze nie tyle mowa Duch Święty uczynił to i to, co na przykład jest powiedziane Jezus pod wpływem Ducha dokonał tego. To jest en pneumati hagio, czyli bez miejsca, bez czasu. I rzeczywiście to działanie w Ewangeliach słyszymy o tym działaniu pod wpływem Ducha Świętego, oczywiście w momencie zwiastowania, w momencie kuszenia, bardzo dziwna scena, kiedy jest powiedziane, że pod wpływem Ducha Świętego Jezus wyszedł na pustynię, aby być kuszonym. Pod wpływem Ducha Świętego przemawiał, pod wpływem rozradował się w duchu, widząc owoce tego przepowiadania apostołów. Pod wpływem Ducha Świętego dokonywał uzdrawiania, pod wpływem Ducha Świętego wyrzucał duchy nieczyste, pod wpływem Ducha Świętego serca rozradowały się apostołów i poznali Go. Pod wpływem Ducha Świętego ma miejsce zmartwychwstanie Chrystusa. Czyli za każdym razem, kiedy w Piśmie Świętym jest powiedziane, że pod wpływem Ducha Świętego, albo jest tam też czasami użyte takie pojęcie, że mocną prawicą, czy palcem Bożym wyrzucał złe duchy. W sumie chodzi o to samo. W sumie chodzi pod wpływem Ducha Świętego. Za każdym razem towarzyszy Chrystusowi i jest on tam wymieniony, wspomniany, gdzie chodzi o to, aby podkreślić, że to, czego Chrystus dokonał, nie jest możliwe przez zwykłego człowieka. To nie jest dzieło, to nie jest czyn, który może dokonać zwykły człowiek. Ale pamiętajmy, co Chrystus powiedział w Ewangelii Świętego Jana. Wy będziecie dokonywali tych samych czynów. I jeszcze większe będziecie czynić, bo zostaniecie obleczeni mocą z wysoka. Bo ja wam go poślę. Będziecie jeszcze większy czyn dokonywać. Jakie są te czyny? Bo też jest w Ewangelii Świętego Jana często Chrystus mówi, jeszcze się nie modliliście w moje imię. Jeśli będziecie się modlić w moje imię, wszystko otrzymacie. Co to znaczy? Modlić się w Jego imię, co to znaczy, że mamy otrzymać wszystko, jeśli tylko będziemy modlić się w Jego imię? Dlaczego nasze modlitwy się nie sprawdzają? Bo właśnie modlić się w imię Jezusa Chrystusa, to znaczy modlić się w imię tego, który dokonuje zbawienia. Czyli nie chodzi o to, żeby zapewnić sobie komfort życiowy, Tylko chodzi o to, aby zbawienie się dokonywało. A zatem modlić się, Chrystus mówi, że jeśli będziecie się modlić, to wszystko wam się spełni i otrzymacie Ducha Świętego. To znaczy, że w gruncie rzeczy to jest ta właściwa modlitwa, abyśmy otrzymali Ducha Świętego. Ponieważ co robi ten Duch Święty? Co jest Jego dziełem? Tak jak powiedziałem, jeżeli w Ewangelii czytamy pod wpływem Ducha Świętego, to znaczy, że dokonuje się coś wielkiego. Coś, co jest poza zasięgiem zwykłego człowieka. To jest moment, kiedy przekraczający nasze możliwości, nasze starania, nasze dobre chęci, nasze dobre... Być może coś takiego przeżyliśmy już. Kardynał Wyszyński mówił dużo o tych czynach, że nawet te dobre czyny są dla niego ciężarem. To jest prawda. Nawet te dobre czyny, z których czasami jesteśmy dumni, stają się czasami, nawet często, ciężarem dla nas. Kiedyś była taka modlitwa. Wyzwól mnie, Panie, uwolnij mnie od tych złych i od tych dobrych czynów, żebym mógł być od tego wolny. Być może mamy w swoim życiu takie przeżycia, kiedy rzeczywiście coś się dokonało. Jesteśmy tego świadomi, że dokonało się przebaczenie, dokonało się jakieś uzdrowienie, dokonało się jakieś pojednanie, co do którego nie byliśmy w stanie wyciągnąć rękę, nie byliśmy w stanie czegoś zrobić, a jednak to się stało. Pomimo naszego nieprzystosowania, niemożności, coś się dokonało. Więc to jest jedno z działań Ducha Świętego, ale właściwie całym Jego dziełem jest to, aby w nas dokonało się upodobnienie do Chrystusa. Duch Święty nic nie robi dla siebie. Owocem Jego działania nie można powiedzieć, o, to jest sprawka Ducha Świętego. Bo tym znamieniem, tym znakiem, który Duch Święty odciska w nas, tym dziełem, które realizuje, to jest owo podobieństwo do Chrystusa. Jesteśmy rzeczywiście do Niego podobni, stajemy się synami. Dlatego święty Paweł nam mówi, na dowód tego, że jesteśmy synami, Bóg posyła do naszych serc Ducha Syna swego, który woła Abba Ojcze. To znaczy, że tym dziełem Ducha Świętego jest nasza tożsamość. Wiemy, kim jesteśmy. Wiemy, kim jesteśmy i możemy wołać z całym zaufaniem Ojcze. Ojcze, tatuśku, tatuśku. Czyli celem jest upodobnienie nas do Chrystusa. No i zdolność do czynienia tego, co przekracza nasze własne siły, nasze własne możliwości. Jakie to są dzieła, które realizuje Duch Święty w nas? No właśnie poznanie, rozpoznanie Chrystusa w naszym życiu. Rozpoznanie tych chwil, kiedy Chrystus staje się obecny w nas, pośród nas. Kiedy tak jak apostołom idącym do Emaus tłumaczy, towarzyszy, kiedy Daje im znaki swojej obecności. Nie jest wcale to proste odnaleźć Chrystusa obecnego we wspólnocie, w Kościele. No, kiedyś taki zwyczaj, bardzo piękny zresztą, bardzo mi się podobał, że w katedrze w czasie sumy Zmartwychwstania Pańskiego procesja szła do ołtarza, śpiewano hymn o zmartwychwstałym i za każdym razem, przy każdym refrenie zatrzymywała się procesja i zwracała się, jakby szukając Chrystusa, gdzie On jest, zmartwychwstał, to znaczy gdzie. I później znowu następna zwrotka i tak dalej. Zatrzymywali się, szukali, otwierali oczy. Więc to jest to pierwsze działanie. Duch Święty pozwala nam rzeczywiście rozpoznać, tak jakby nas klepał trochę po ramieniu i mówił, no zobacz, zobacz, to jest Chrystus. On zmartwychwstał, On rzeczywiście żyje, On jest tutaj. Mówi do ciebie. Posłał do ciebie swojego anioła, posłał do ciebie swojego apostoła, posłał do ciebie człowieka, który ci pokazuje tę drogę Bożą. Duch Święty umożliwia również to indywidualne, to osobiste spotkanie z Chrystusem. To jest to, co zawsze mi się bardzo podoba. W niektórych tekstach Ojców Kościoła jest powiedziane, że z nami, z chrześcijanami to jest podobnie jak z psami, które biegną za swoją zdobyczą na polowaniu. Są takie, które krzyczą i szczekają, jazgoczą, dlatego że widzą zwierzynę uciekającą, a są takie, które szczekają i skowyczą, dlatego że inne szczekają. I te się szybko zniechęcają i przestają biec. Trzeba widzieć nieustannie tego zająca. To dopiero spotkanie powoduje, że rzeczywiście jest w nas coś więcej niż tylko przyzwyczajenie, niż tylko nawyk, niż tylko no bo tak trzeba, bo tak wypada, bo tak należy. To jest to działanie Ducha Świętego. Rzeczywiście widzieć, mieć przed oczyma nieustannie Chrystusa i za Nim biec, a nie tylko dlatego, że inni coś tam szczekają. Chrystus mówi, że Duch Święty jest tym, który pokaże nam całą prawdę. To znaczy pokaże, co to znaczy, że pokaże nam całą prawdę? Odsłoni. Odsłoni rzeczywistą obecność Chrystusa w naszym życiu i w historii. Odsłoni, to znaczy nada również sens. Zobaczmy, no, jeżeli byśmy zapytali jakiegoś naukowca, jak widzi świat, Einstein mówił wielokrotnie o tym, mówi, no wspaniale, wszystko jest pięknie uporządkowane. To jest największy cud, który Pan Bóg sprawił. Mówi, wszystko jest piękne. Wszystko jest piękne. A jak popatrzymy na historię ludzi, jak popatrzymy na ich konflikty, ich trudności, wydaje się, że to jest całkowity bezsens. Duch Święty daje nam poznanie prawdy. To znaczy, że układa tę całą historię. Daje nam odkryć sens naszej historii. Żebyśmy mogli się tym zachwycić, żebyśmy mogli zobaczyć tę naszą historię, historię życia jako historię świętą. Rzeczywiście świętą.
Duch Święty zresztą zawsze działa w historii. Mimo że jest poza czasem, poza historią, poza miejscem, ale On jest właśnie tym Panem tej historii. Pokazuje nam, daje nam, przekonuje nas o tym, nadaje sens. Przekonać ma nam również o grzechu. Chrystus mówi, co to znaczy przekonać nas o grzechu. Bo nie przyjęli Syna Człowieczego. Znaczy, grzech pojawia się tam, gdzie jest odrzucenie Chrystusa. Duch Święty ma nam pokazać, jeśli rzeczywiście jest w nas obecny, jeśli wstępuje na nas, wtedy momentalnie widzimy wszystkie chwile, wszystkie momenty naszego życia, które były bez Chrystusa. Już nie mówię, że przeciw Niemu, ale bez. Bo pokazuje nam, ale nie oskarżając. Duch Święty nie oskarża. Duch Święty w przeciwieństwie do szatana nie mówi, a widzisz, a to ty zrobiłeś. No i co, taki wspaniały jesteś? Nie, to są oskarżenia, które mają w nas wywołać poczucie winy, które mają nas zniszczyć, które mają nas obciążyć. Duch Święty działa delikatnie, jak rosa, jak rosa zstępuje z nieba i Duch Święty mówi, zobacz, jesteś synem, jesteś synem. Czy zawsze stajesz do Ojca twarzą? Czy zawsze jesteś zwrócony ku Niemu? No i te chwile, kiedy rzeczywiście zwracaliśmy się plecami do Niego, będą, tak jak mówił kardynał Wyszyński, chwilami straconymi. Gdzieś tam tej miłości zabrakło. Ale Duch Święty właśnie nie przekonuje nas o grzechu po to, żeby nas poróżnić, po to, żeby nas obciążyć, tylko po to, żeby nas pocieszyć. Jest naszym adwokatem, jest rzecznikiem, jest pocieszycielem. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli prawdą jest to, że człowiek jest takim stworzeniem, które chce kochać, chce być kochanym, jeśli prawdą jest to, że chcemy być kochani nie tylko za to, co robimy, ale chcemy być kochani przede wszystkim za to, kim jesteśmy. Czasami wydaje nam się, że musimy na tę miłość zarobić poprzez dobre sprawowanie, poprzez sympatyczny uśmiech i miłą powierzchowność. Ale jeśli chcemy być kochani rzeczywiście w tym wszystkim, czym jesteśmy, kim jesteśmy, to potrzeba nam dwóch rzeczy, żeby ta miłość mogła się w naszych sercach rozlać. Potrzeba nam potwierdzenia naszego wyboru. To znaczy tego, że zostaliśmy wybrani, nie że my wybieramy sobie coś tam. Tylko potrzeba potwierdzenia, że zostaliśmy wybrani. I Duch Święty nieustannie potwierdza. Daje nam to potwierdzenie. Jesteś synem, jesteś dzieckiem, jesteś Jego własnością, należysz do Niego. To jest to nieustanne potwierdzenie, niezależnie od tego, kim i co zrobimy. No a z drugiej strony, jeśli te czyny nas oskarżają, jeśli te czyny paraliżują naszą wyobraźnię, jeśli paraliżują naszą, jeśli to sumienie ciągle się dopomina jakby swego, to potrzebujemy przebaczenia.
Powiedziane jest, że Duch Święty wypisze prawo Boże w głębi naszego jestestwa. To znaczy tym, co dla Żydów było dwie tablice z 10 słowami, tym dla nas jest Duch Święty w naszych sercach. Nie potrzebujemy, żeby ktoś nas przekonywał. My sami, jeśli trwamy w Duchu Świętym, to wiemy, co jest najlepsze. Nie po to, żeby samemu zabłysnąć, tylko po to, żebyśmy mogli tworzyć jedność, budować tę jedność wspólnoty. Czyli odnajdujemy to prawo, prawo miłości nieprzyjaciół, odwagę do dawania świadectwa. On nas tym umacnia. No i w końcu mówi Chrystus, że Duch Święty jest tym, dzięki któremu będziemy mieli życie, życie w sobie. Tak jak Chrystus ma życie w sobie. To znaczy, że nie musimy tego życia czerpać z zewnątrz, w sensie takim, no wiadomo, jeść trzeba, ale czasami nie wystarcza nam jedzenie, żeby mieć życie, bo potrzebujemy, żeby nas ktoś pochwalił, pogłaskał, uśmiechnął się, coś miłego powiedział. Potrzebujemy tego życia. No właśnie, potrzebujemy tego życia. Inaczej cierpimy, brakuje nam czegoś. Duch Święty jest tym, który wewnętrznie nas umocni. To znaczy da nam to życie, abyśmy je mieli w sobie. Byśmy nie tracili tego życia w momencie, kiedy ktoś fuknie, czy coś mu się nie spodoba. Byśmy tego życia nie stracili. Święty Augustyn mówi, że Duch Święty to jest dawca daru, dar dawcy. Znaczy, że jest dawcą daru, jest tym, który obdarza nas tymi łaskami, tymi darami. Pozwala nam, żebyśmy mogli zrealizować rzeczy niezwykłe. Ale jest również darem dawcy. To znaczy, że dzięki niemu my możemy dawać. To jest taki dar, dzięki któremu my sami możemy stawać się darem dla innych. Bez tego daru żylibyśmy wyłącznie dla siebie. Szukalibyśmy wyłącznie naszej korzyści. Bez tego daru żylibyśmy wyłącznie logiką wymiany. Ty mi dałeś tyle, ja ci daję tyle. Jeśli Duch Święty zamieszkuje nas, jeśli zstępuje na nas, możemy dawać więcej niż sami otrzymujemy. A więc ten Duch Święty właściwie obdarza nas darami. Te dary są wymienione proroka Izajasza. Chrystus czyta ten tekst w synagodze w Nazarecie. Duch Pański nade mną, ponieważ posłał mnie, namaścił mnie. Duch mądrości, inteligencji, duch rady, męstwa, umiejętności, bojaźni Bożej, pobożności. To są te dary Ducha Świętego. Święty Grzegorz mówi, że właściwie trzeba by było od końca zaczynać, bo to jest droga chrześcijanina, to jest droga prowadząca do bram zjednoczenia z Bogiem. Czyli właściwie trzeba by było zaczynać od bojaźni Bożej, bojaźń Boża początkiem mądrości, stąd się utarło.
Bojaźń Boża to nie znaczy lęk, to nie znaczy strach, bojaźń Boża to nie znaczy przerażenie. Bojaźń Boża, eusebeia, to jest umiejętność, to jest dobra eusebeia, to jest dobre królestwo. Umiejętność zgięcia kolan przed kimś, kto jest większy ode mnie. Uznanie kogoś, kto jest tym moim Panem, władcą. Czyli umieć zgiąć trochę karku, nie uważać siebie za tego najważniejszego na świecie. I z tej umiejętności rodzi się postawa synowska, czyli to skierowanie serca ku Bogu. Z tego rodzi się męstwo, a więc wzmocnienie naszej woli, to jest ta silna ręka, ten Boży palec, który nas wspiera. Z tego rodzi się dar rady, czyli prowadzenie życia w trudnych sytuacjach, nie zamykanie się. Wiemy, że cierpienie, trudności, doświadczenia powodują, że nagle tracimy słuch, tracimy wzrok, nic nie widzimy, nic nie słyszymy i tak jakbyśmy byli sami na świecie. Nie, Duch Święty otwiera nas, daje nam dar rady, czyli zaczynamy słuchać, zaczynamy się zastanawiać, dlaczego, dlaczego. Dar umiejętności, czyli zdolność widzenia właśnie tego duchowego, dostrzegania związków pomiędzy naszym życiem a Bogiem, tym Bożym prowadzeniem. Dar inteligencji, to znaczy zrozumienie słowa, które Bóg w tym momencie kieruje do nas i zrozumienie, jakie to słowo ma znaczenie w tym momencie mojego życia. I w końcu dar mądrości, który jest zbudowaniem całego domu, domu człowieka duchowego. To jest ten człowiek duchowy, który przemienia wszystkie swoje czynności, wszystkie swoje dzieła, wszystko to, co podejmuje, realizuje je z Ojcem. Duch daje więc życie, życie Jezusa Chrystusa. Ocala nas, wyrywa nas z tego prawa podpłaty, z prawa grzechu i z prawa śmierci, a wprowadza nas w logikę daru, byśmy mogli sami być wieczystym darem dla Boga i dla naszych bliskich, dla tych, wobec których okażemy się bliźnimi.